Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Kanciak, ze mną jest Edi trzy trzy osiem i Lolox. Przywitajcie się.
Cześć.
Co?
No i dzisiaj gramy w, e, w Minecrafta na serwerze Fiberhost.
No, na serwerze Fiberhost. Yy, będzie chyba I P podane w I P, w I P opisie filmu, mam
Tak, będzie.
W tym gdzie...
nadzieję. Dobra, yy, i, i włoży, wejdziemy tutaj na tą kulę, co Lolox odkrył dopiero chyba pięć minut temu jakieś, co nie?
Tak, ja tu mam obsydian. No, jak przed chwilą, jak dodaliście mnie.
Yy, po co tym obsydianem tu kopiesz się? Znaczy kopiesz się, budujesz.
Nie wiem.
Dobra, a później będziemy...
A ma drewno? Nie mam drewna.
Ma, mam drewno, ja mam dużo drewna.
Dobra, ja nie chcę.
Ale lepiej, lepszy jest dirt. No i wpadłeś do wody.
Ja wpadłem? Aha, Lolox.
Nie, Lolox, dobra, idziemy na górę teraz. Wystarczy.
Dobra, walcie się wszyscy.
Dobra, wchodzimy. Po co obsydianem się kopiesz?
No po co mogę wziąć skitu?
Kurde.
A co dostaję z kitu? Pochwal się nam.
E, Diax zbroje, Protection cztery, Fire Protection cztery, Blast Protection cztery, Projectile Protection cztery, Respiration cztery, Aqua Affinity cztery.
Hmm, mówisz? Lol, to jest ze stone bricków, a nie ze stone'a. O lol, ale epickie!
Ale epickie!
Mówił.
Oh my godness. Czy to, czy to nie jest jakieś... Czekaj, info, gdy osz, oszuk, odszukasz gildię, to napisz y, kody na F C F, moderator nie może klikać graczy, zastępca może.
Oh my god.
Czekaj, czy to nie jest warp jakiś? Nie, no dobra, robimy tutaj gildię.
Kordy na F C F.
Tylko...
Moderator nie może kikać graczy, zastępca może. What?
Zostawiliśmy, zostawiliśmy tam blok diaksu.
Tam coś jeszcze jedno pisze, zaczekaj, ja to przeczytam.
Dobra, zrobimy tutaj... Czk, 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 czk.
Eee, moderator nie ma, admin mister Bonio, moderator nie ma, eee, zastępca nie ma.
Admin
To jest jakaś gildia.
była.
Była, no.
E, F Z Home'a zrobimy tutaj.
Zasady, admin, info, info.
Robimy tutaj gildię. Wszędzie podbijajcie, byle gdzie.
E, zasady, mister Bonio ma zawsze rację. Nie poddawaj kordu, nie podawaj kordów gildii, nie spam na czacie Ali oraz F C F, nie niszcz, bądź zawsze happy. Zniszczysz to?
Masz moda, masz moda.
Zniszczysz to?
Ej. Nie, nie, nie niszcz nic.
Dobra. Tylko zmienię tutaj, że mister, że Edit trzy osiem ma zawsze rację.
Klejmujcie wszędzie, klejmujcie, klejmujcie wszędzie.
Dobra, zaczekaj. Edit trzy osiem ma zawsze
Kolorowo można, czy tylko na czarno?
rację. O, na czarno.
Moderatorów mamy, zastępcy nie ma. Dobra, zastępcy oni nie mają, bo w ogóle gildii nie ma. <laughs>
Ja jestem moderatorem. Dobra. Zmień tam. Kto jest tu właścicielem tej gildii? Ty, Eddie?
No.
Tak.
Dobra.
No chwilkę.
Zaczekaj, bo tam coś jest.
To ja jestem w tej dziurze takiej.
Tam.
Ej! Jest mam.
Tutaj nic nie ma? Czy mi się wydaje? What? Nie wiem. Ale więc tak, to jest serwer P V P and Survival. Tak można to powiedzieć. Tylko że teraz będzie inna nazwa. Tworzymy Real Life. Nie wiem, o co im chodzi. Yy, zjeb, zjeb. <laughs> Na serio musiałeś tak nazwać gildię. Eddie, czy jest już to zaklejmowane?
No tak. Znaczy, to tak z pośpiechu tak ją nazwałem.
Jeśli chcecie kupić sweepa, to bardzo proszę, bardzo tani chyba, nie?
Kurde.
Tani jest bardzo.
Co ja w ogóle wpisałem? Ej, nie można robić kolorowych.
dwanaście złotych. E, I to wszystko ma kilka staków obsydianu. Zbroje Protection cztery, Fire Protection cztery, Blast Protection cztery, Projectile Protection cztery, Hełma Respiration cztery i Aqua Affinity cztery. Buty mają Feather Falling, T T, nie?
Szkoda, że nie można pisać kolorowo.
E, siekiera ma Unbreaking trzy, Fortune trzy, Efficiency pięć. Unbreak, e, ten, Kill Off ma Unbreaking trzy, tak samo jak siekiera.
Eee, robimy tu gildię. Claimujcie przed.
To tak samo jak siekiera, a miecz, Smite pięć, Sharpness pięć, Knockback dwa, Bane of Arthropods pięć, Looting trzy i Fire Aspect dwa. Więc nie wiem. Dam sobie wezmę sobie jedzenie.
Wiecie to, tu, tu claimu nie ma, gdzie ja jestem.
Yy, gdzie?
Mm.
Tu?
Mm.
Nie możesz zrobić. Aha, bo to... Nie wiem, chyba jest. Skąd wiesz, że nie ma?
Aha, o. Nie ma.
Jak ja mam lagi. Eddie jesteś? Klaudiusz?
Jestem.
Powiedziałem twoje imię na żywo.
Na żywo.
Na żywo.
Na żywo, żywo.
Lol. Na żywca.
Klaj, ej, ludzi mamy za mało.
Co? To dodajmy kogoś.
Ej,
Mamy za mało powera, a nie ludzi.
to dodajmy kogoś.
Eee, po co?
Po cóż.
Czy nas okradł?
Kolegę jako, jakiegoś.
Igora.
Spoko.
Weź. Dobra, możemy go dodać.
Ty nie jesteś na TeamSpeaku, Klaudiusz, żeby się ciągle wyciszać z rozmowy, wiesz o tym?
Tak, ale muszę co chwilę, muszę.
Czemu?
Bo nie wiem dlaczego.
No serio? Serio?
Siriusem. I polecam wam kanał Wika siedem osiem piętnaście. Fajna dziewczyna, która nagrywa filmiki z Kangur Kakao, z Crysisa, z Kalofa, z Kilofa. No i teraz Siriusa sama.
Skoda.
Skoda, no mówię, że z Kalofa, nie?
Mówisz Skolofa, a mówisz Skoda.
No, z Kalofa. A tam.
O, jakaś lawa znalazłem.
Na razie ona jest początkująca i przerwała swoje nagrywanie przez kilka dni.
Czekajcie, zrób...
Więc proszę. I to jest taki filmik na zakończenie wakacji, że pff, co? No, że też mi się chciało nagrać. Ja jestem, no, Kanciak, to jest, to jest nowy kanał jakby. I tak zacząłem, że na koniec wakacji to już nagram tam dla was, żebyście mieli więcej filmików z Minecrafta. No. A, jeszcze łuk mamy Infinity jeden, Flame jeden, Punch dwa i Power jeden, Power pięć.
Jabłuszka.
Nie gadaj. Kurde, trafiłem się. Lol. Ja bym se poszedł na warp P V P, co wy na to?
Mamy? A mamy F-Homa?
Ja sobie ustawiłem set homa na wszelki wypadek.
Czekajcie. Ej, mamy tutaj F-Homa?
Nie, chyba, zaczekaj, zaraz ci powiem. F-homa. E, zaczekaj, zaraz ci powiem, bo teleportacja nastąpi.
Dobra, jestem.
Fox. To ja idziemy na Warp P V P.
No idziemy. Tak, jest tutaj F-home.
Dobra, to mamy tu F-Homa, bo ja zrobiłem, nie bójcie się.
Chodźcie na warp P V P. Ale chodźcie na warp P V P.
War... A jest Warp P V P?
Jest.
A to może lepiej nas pan przysypał po, po spawnie.
Dobra, chodź. Ale nie ma warp P V P. Co jest? Co się stało?
Znaczy, nie wiem, lagi?
Czemu nie ma warp P V P? Ktoś zniszczył?
A, chyba my.
Wy?
E, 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 nie.
Nie wiem, to ktoś musiał... Czekaj, co to ma być w ogóle?
Nie, pamiętam, e, znaczy...
O, Sparta! Jakaś długa! Ej.
To zaklejmowane.
O Jezu!
Ale Sparta długa, co nie?
Patrz.
Gdzie masz Spartę?
Sparta. Tutaj.
Gdzie?
No tu.
Nie widzę.
No.
A tutaj?
No to chodź. No.
Jak? Ej, diaksy tu leżą. Pa.
I co?
Diaksy leżą.
Serwer. Leżą diaksy na ziemi, kilofy diaksowe.
Ktoś się tu bił albo dedł, wiesz. Albo kopał.
A, mm, kurde.
Nie. Nie, albo to moje.
O, patrz.
Czekaj, muszę jeszcze raz... Aha, re, reloada zrobili, trzeba jeszcze raz wejść na serwer.
Jak już chcemy się po...
I będzie ten filmik z Hypixela. <coughs> Jak kupię premium, bo coś mi się stało, ktoś zmienił hasło do mojego premium i nie mogę wbić, więc jak będzie premium, to nagramy.
Ech, to nagramy z y, Duelsów albo z czegokolwiek innego.
Survi...
E,
Um, z Bliss albo z Vampires. Nie grałem tego Vampires.
Ale to jest dla y, V I P-ów.
Co?
czy e, dla V I P-ów, którzy testują betę tego.
Ja pierdzielę!
O, to jest bez...
Na serio Hypixel myśli, że będę kupował V I P-a za dwadzieścia siedem dolarów?
osiem...
Mm, Nie wiem, może u, u, może u nich się to opłaca, a u
To jest siedemdziesiąt ile złotych.
Nie.
nas może nie.
U nich to jest dwadzieścia złotych po prostu.
No właśnie.
dwadzieścia dolarów normalne.
Drożej niż... niż premium do Minecrafta.
Ale co?
V I P na Hypixelu. Nie op-
Yy, nie?
No wiem, wiem.
Nie, sorry. Jeśli kupisz y, Minecrafta premium na Minecraft kropka net, to nie taniej. Chyba że jak na Allegro.
Ej, jakiś domek bekowy.
Chyba że jak na Allegro. Tak jak ja kupiłem.
Jakiś bekowy domek.
V I P kosztuje na Hypixelu drożej niż y, premium.
Premium kosztuje sto złotych, sorry ciebie, a V I P kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych.
Nie, a może nie kosztuje? Różnie jest.
A ja kupiłem za siedem dych.
Nie gadaj.
No ja kupiłem taniej.
Czyli o pięć złotych droższy jest V I P. Musimy skazać Hypixela, kurde.
No, ho, kurde.
Albo tak jak Patryka, nie? Paei, kocham gotować, ze Sokołowa, że tatara przetestował chyba, nie?
O Jezu. To może teraz ciebie pozwolą. <laughs>
Że co? Że tatara przetestowałem od nich? Że zjadłem tatara?
Nie. Nie, po prostu, że mówisz o tym.
No dawaj.
Ja żartuję.
Dawaj ten głupi Sokołów. Co to ma być?
Dobra.
Po prostu przetestował ich ten, jedzenie.
Znaczy nie, bo on tam, bo wie, coś tam było, że on yy, skrytykował i obraził dobre imię Sokołów i chyba za tam sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt tysięcy.
Skrytykował? Ja, dobre imię, ty weź mi... No sto pięćdziesiąt tysięcy. sto pięćdziesiąt tysięcy kara.
No, że...
Ty wysyłajcie S M S na pomoc. Wysyłajcie e-maila. Wszystko.
Ej, to chodźcie szybko na spawnie, ja tu mam klepę.
Dobra, idziemy.
Ale, no, ale gdzie?
Na spawnie, klep, klepa jest.
To tu nie ma spawna?
Ziela... No, ja klepię się z Sago jakimś i...
No, coś słyszę właśnie.
Kur... O! szesnaście H P, koksa nie ma.
Bierz koksa.
On ma, nie ma koksa. Klepa go.
Ej, czemu nie... Aha, bo na spawnie tutaj. A gdzie? Bo ja cię nie widzę. Kurde, zerkaj, bo mam lagi. Ja się tepnę do tego Loloxa. Lolox, tepaj.
Ale wiesz, że ty my na spawnie. Więc możesz przyjść.
No wiem, ale nie wiem, gdzie wy jesteście na tym spawnie.
No po na prawo.
A tutaj jest Lolox, no widzę.
Klepa go, klepa go. Patrz jakie mistrze P V P. Klepa! Spadł do dziury. Reda masz już.
Kurde, bić go nie mogę.
No.
Kurde, jakie lagi mam.
Tak.
Muszę wyłączyć chyba Steama. O, ma, ma, ma mało H P. Nie ma koksa, nie ma koksa, nie ma koksa.
Pozdrawiamy go.
No, pozdrawiamy tego, co bijemy. Też chcę z nim koksa, bo nie mam chyba.
Okej, jestem na dole, jestem na dole, bo klepię, klepię go, klepię go, klepię, klepię. Jest, jest, jest. Czekaj, koksa zjem. Już.
Kurde, lagi.
Ta, ta go przykro mi, ale masz dada już.
Skąd wiesz? Może nie ma.
Wiesz co zauważyłem? Po prawej widać niki są pod ziemią.
Tak?
Idę zatkać wodę.
To zatkaj. Albo ja zatkam. A nie mogę tu budować. Gdzie on jest?
Ej, spadł.
Dedłeś go?
No.
To dobrze.
Spadł itemy. Sago.
A ja mam ile zabójstw? Ja mam zero.
Ej, Sago. Sago, jak to oglądasz, to przykro mi, ale twoich itemów nie mamy, nie oddamy.
Zabójstwa dwa. Kurde, dwóch zabiłem, dwanaście razy umarłem.
dwa trzydzieści trzy.
Ile jest deadów?
Deadów?
No.
E, z... Tam.
Gracze. Jedę na spawna, po prostu się tepnę. No tutaj itemy. O, bloki diaksowe to nam się nie przyda. Pff, ja też zrobię tutaj taki evencik mały.
My jak coś, to zaraz z Edim będziemy robić sklep i u nas będzie taniej niż na serwerze. To diaks, jak tutaj kosztuje trzysta diaks, o dzięki diaks block.
Tu, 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 tu. Kurde, ja Skype'a włączę przez przypadek.
Będzie koszt, tu kosztuje
A, bo ja za, za ekran.
pięćset, to u nas będzie ten diaks trzysta, kupujcie. U nas lepsze ceny. Dodatki. Jak u nas
Obsydian, wszystko macie. Kurde, czemu ja... Kurde, gdzie ja to rzucam? Że ja to wszystko mam później.
diaks bloków. Możesz dać?
Skąd ja to mam? Ja tego nie chcę, kurde.
No dajcie mi tego.
Ej, skąd ja to, mi się to bierze, lol?
A co?
Nie, no ja po prostu muszę sobie wyczyścić ekwipunek zaraz.
Eddie, gadasz?
I dobra.
Bo cię widzę, ale awczysz. Chodzisz o tutaj, o.
Ja czekaj, bo ktoś mi krzyczy, że to moment.
Chodźcie, koksy.
Chwila.
Moi koledzy bawią się w uciekiniera. A ja zaraz jadę do kina, więc będę ten odcinek kończył powoli.
Come on. Chodź Kubik z żelaznym.
A gdzie ty jesteś? Tutaj.
Z Kubiksem żelaznym. Kubiks, jak ty? O ty!
Ale owca.
A się tłukę z Kubiksem.
A ja już zabiłem jednego.
Ej, chodź! Ej, ej, dajesz! Wskakujemy do Sparty i im taką klepę robimy wielką, okej? Perełką rzucaj. Okej, chodź szybko! Rzucaj perełką, ja je- jestem na dole się klepię.
Już mam jedno zabójstwo.
Szybko wskakuj do Sparty, bo tam się klepie z dwoma.
Ja akurat się tutaj klepię na spawnie ze wszystkimi.
I szybko wskakuj perełką. Bo tu mam super klepę. No ratuj! Klaudek, nie patrz się, tylko ratuj.
Ja też się z Kubiksem biję.
Ja tam dalej jestem gdzieś. No tu ktoś spadł, no koksy.
Ile ja zabiłem? Trzech już. Razem mam pięć.
Ja klepę robię tutaj.
Dziewięć.
Dwoma na raz. Tak, takie nie. Okej, jeden chwilowo już chyba armora nie ma. Edisz, to widzisz tutaj?
No kurde, jakie ja mam lagi.
Kurde, jaki nodus!
Vertez, lol. To na serio tu grają podszywki w Vertezach.
Dobra, jestem już.
No dobrze.
No bo w takiej chwili, kiedy ja już mam taką klepę i...
Ja tam wtedy właśnie spadłem, myślałem, że będę... Ja nawet perełek nie mam.
To było mówić szybciej.
No było, było. Pomóc, bo jak ja spadnę, to nawet z koksem to się dednę, powiem ci, wiesz.
No spróbuj na taką jakby barierkę gdzieś skoczyć, bo ja tu...
Niby gdzie.
W Minecrafcie powinni robić wytrzymalce zwykłe.
W Minecrafcie skilluję, na szkieletorów pluję, coś mnie hamuje.
Kurde, mój miecz, który miał dwanaście zabójstw. Cholera. No straciłem go, no.
Bo go mam, bo ja się tutaj dalej...
A, to dobrze, to ja...
E, I dzisiaj na pewno jeszcze będzie odcinek z Paydaya.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie, jeśli Kaliber się namówi.
Jakiś, jakiś lamus tu przyszedł. Kamień? Fuck, fuck, fuck. Ten, ten. Patrz, półtorej serduszka.
Za to sobie zagadam.
Daj, dajesz! Dajesz!
To. A. Patrz, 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 patrz. Tłuczysz się z nimi? Bo ja też. Patrz, ten Star Wars nie ma koksy, już ma koksy. Dobra. Patrz, on spodni nie ma. Gościu drugi.
Ja też już.
Patrz, patrz. On...
Ej, co? Ja nie wiem.
Fuck.
Pomagam! Już ci pomagam.
Uwaga, plecy. A bijesz, i długo się z nimi bijesz, tak?
Ja, nie... To bardzo... Aż mi już eku prawie padło całe. Nie mam już nic z armuru.
Dobra, ja już zabiłem ośmiu.
Jeden uciekł z P V P. Jedziemy ostatniego.
A gdzie wy jesteście na F R P V P?
Jakiś facet. E, nie, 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 nie.
Ja się ze spawnem biję żelazników i...
Kurde, dedam.
Jeszcze tak z dwa zabójstwa i kończę filmik.
Ale krepa. Klepa Mordor. Ja, ja bez łuku się klepię. Ja się bez łuku klepię. Kurde, dedłem. Pięknie. No tak to jest niestety. Bez eku się bić. To gówno. Ej, Surtraxes, dasz mi jeszcze jedno eku? Bo już dedłem.
No i co wyższe?
Skąd?
Nie masz super V I P?
Nie mam.
Chodź do mnie na P H.
To zaraz ci dam. Tylko ja się tu tłuczę.
Nie, już mi... Na działce będę. Nie musisz, ja będę dział na działce u Ediego.
Okej.
Ej, czyste.
Okay.
Najdziwniejsze, że obok nas zawsze musi być admin. Robić działkę se.
Gdzie admin sobie robi działkę?
Popatrz, cień, takie jak...
To nie jest admina działka. Z jakiegoś gościa.
I chcesz perełki?
Co? Czy mam twoje... Nie mam perełek chyba twoich.
Ja się pytam, czy chcesz perełki.
A no chcę, chcę, chcę.
Tak, dam ci na pół sześć, ja sześć wezmę, okej?
Dobra. O,
Jeszcze łuki strzała by się przydała. To już chyba nie
Masz łuk.
się dalej klepać, bo jak nie, to muszę się... Ile już nagrywasz?
Nie wiem. Nie mam stopera.
Że... Byś musiał sobie sprawdzić, bo odcinek nie był za długi. A masz strzałę, Hedi?
Znaczy no są strzały chyba w skrzynce.
Jestem ślepy.
No jest jedna. Tu.
Idę na pewno się klepać do ciebie.
No ja idę sobie nowe kół wziąć.
Do mnie się idziesz klepać?
No idę tam, gdzie ty się klepać. Ilu zabiłeś?
Eee, jedenaście.
Ja mało deadów mam.
Ja mam dwanaście deadów, bo najpierw nie ogarnąłem tak P V P, wiesz.
Znaczy no... Chodziłeś żelazem.
Nie chodziłem w żelaznym, po prostu nie, nie umiem się bić.
Nie musi być.
Znaczy teraz się umiem już.
Bez sensu.
O, Lolok, siema, pomagasz mi, widzę?
Dobra, ja wezmę sobie więcej koksów.
Bierz go, bierz go, bierz go, Mateusz.
Co tego?
Dobra, wezmę sobie perełki. Dobra.
Trochę mnie...
O, Eddie, widzę, że jesteś.
Kurde, ucieka.
Daj mi mangustę zabić.
Tyle.
Nie mam strzały, kurde. Dobra.
Zabiłeś?
No.
A to śmieci z nich.
Masz może jedną strzałę?
Eee, nie.
Czekajcie, chodźcie z nimi sojusz.
Nie.
Zrób, ej, zrób z diaksów jakąś przynętę żelazną, żeby to poekspić na nich. O, nie jest mój! Nie jest mój, jest mój. Kurde, uciekł. Lol, facet bez hemu nawet.
Co? Co to ma taki odrzut?
Ja. Znaczy nie, nie ja, bo ja bym cię nie mógł bić przecież. Ej, przy, chodźcie się zakończyć, bo ja już ko- kończę filmik. Tutaj na linię P V P.
No zależy, ile on trwa. Chodźcie, na linię P V P tutaj koło mnie. Chodźcie.
No.
Nie, chodźcie na kościół.
Dobra.
Nie, tutaj.
Chodźcie, chodźcie tam, tam na górę.
No dobra. No i mangusta.
Sexy.
Dobra, narka wam wszystkim. Eee, I
A beze mnie, beze mnie przywitanie. Znaczy ten, y, zakończenie.
zakończenie. I zakończam ten filmik takim radosnym zakończeniem, że zabiłem dziesięciu razem z Loloxem i z Edim.
Jestem
Ediego, Eddie jest tam gdzieś na dole, o, idzie tutaj.
O, jestem tutaj.
Kumart jakiś.
Kumar.
O.
Chodźcie tam dalej, chodźcie tam dalej.
I do następnego odcinka. Bye bye.